How's everybody doing?
Jak się wszyscy macie?
Are you all having a wonderful evening this evening?
Czy wszyscy mamy wspaniałe popołudnie tego wieczoru?
Wonderful. It sounds like some of you are. That's really great to hear.
I wspaniale jest słyszeć chociażby niektórych z was tutaj.
You know, my name's David. I come from England.
Nazywam się Dawid i przyjechałem tu z Anglii.
And it's wonderful to be here in Warsaw.
I wspaniale jest być tutaj, w Warszawie.
Give me a wave if you are happy to be here in Warsaw.
Jeżeli się cieszysz, że jesteś tu w Warszawie, możesz do mnie pomachać. Ja też jestem szczęśliwy, więc macham do ciebie.
Wonderful. Warsaw is such a beautiful city.
Warszawa jest naprawdę pięknym miastem.
So I really hope you are having a wonderful evening.
Więc mam nadzieję, że macie wspaniały wieczór.
You know, we've just been singing about the faithfulness of God.
Właśnie tutaj mogliśmy słuchać piosenki, która mówiła o wierności Boga.
Who here knows that God is faithful?
Jak wielu z was wie, że Bóg jest wierny?
But you know, I've got a question for you this evening.
I tego wieczoru mam dla ciebie pytanie.
Because you see, when you and I look around the world,
Kiedy ty i ja patrzymy wokół na świat,
we see very, very many needs.
widzimy bardzo wiele różnych potrzeb.
And maybe for you this evening, as you are passing through this square here in Warsaw,
I może kiedy tak chodzisz po tym placu zamkowym tu w Warszawie,
you say to yourself, yes, I am one of those persons that have many, many needs.
myślisz, ja jestem taką osobą, która ma wiele różnych potrzeb.
And maybe for you this evening, you would say, yes, my greatest need is I need more money.
I może jesteś tutaj, pomyślisz sobie, moją największą potrzebą to jest, potrzebuję więcej pieniędzy.
Maybe you would say, yes, my greatest need is peace in my family.
Może powiesz, moją największą potrzebą jest pokój w mojej rodzinie.
But you know, my friends, no matter who you are this evening,
Mój przyjacielu, kimkolwiek jesteś tego wieczoru, chcę ci coś powiedzieć.
I want to tell you something. You have one greatest need.
Ty masz największą potrzebę.
No matter who you are,
Kimkolwiek jesteś, jest taka potrzeba.
no matter where you are from,
Bez względu na to, jakie jest twoje pochodzenie.
every single one of us has one, just one greatest need.
Każda jedna osoba, każdy jeden z nas ma jedną najważniejszą z najważniejszych potrzeb.
Does anybody know what it is?
Czy zdajemy sobie sprawę, jaka to jest potrzeba? Jak myślisz?
No, it's not more money.
I tu nie chodzi o więcej pieniędzy.
No, it's not better medical care.
Nie, tu nie chodzi o lepszą opiekę medyczną.
We need those things, but they're not our greatest need.
My potrzebujemy tych rzeczy, ale to nie jest nasza najważniejsza z najważniejszych potrzeb.
My friends, no matter who you are,
Więc kimkolwiek jesteś, mój przyjacielu, twoim największą potrzebą i moją największą potrzebą
your greatest need and my greatest need is peace with God.
to jest pokój z Bogiem.
It's the greatest need we have.
To jest największa potrzeba, jaką każdy człowiek ma.
You need peace with God. I need peace with God.
Potrzebujesz pokoju z Bogiem. Ja potrzebuję pokoju z Bogiem.
And I will tell you this evening why that is your greatest need.
I posłuchaj, dlaczego to jest najważniejsza potrzeba.
You see, my friends, every single need that you and I can name
Ponieważ każda inna potrzeba, którą jesteśmy w stanie wymienić,
is only a temporary need.
jest tylko jakąś czasową potrzebą.
We only need money temporarily.
My potrzebujemy pieniędzy, ale tylko na jakiś czas.
We only need resolutions in our families temporarily.
My potrzebujemy rozwiązań w naszej rodzinie, ale tylko na jakiś czas.
But we need peace with God eternally.
Ale pokój z Bogiem potrzebujemy wiecznie.
Peace with God is an eternal issue.
To jest temat wieczności, wieczny temat, wiecznie aktualny.
And that is why, my friends, this evening, no matter who you are, your greatest need is to have peace with God.
Więc mój przyjacielu, kimkolwiek jesteś, największą potrzebą każdego z nas jest to, czy mamy pokój z Bogiem.
So we can say, okay, if that is true,
Więc powiedzmy, okej, jeżeli to jest prawda,
how do we have peace with God?
to jak można mieć pokój z Bogiem?
Well, maybe to have peace with God, we've got to try and be the most religious person that we could be.
Może, żeby mieć ten pokój z Bogiem, potrzebujemy być najbardziej religijnymi z religijnych ludzi.
Maybe if we go to church every week and we go to confession every week, maybe we can have peace with God.
Może pomoże w tym chodzenie do kościoła każdego tygodnia albo bycie w konfesjonale i wyznawanie tam swoich grzechów każdego tygodnia.
Maybe if we try and be the best person we could ever be,
Może kiedy postaramy się być najlepszą osobą, jaką tylko możemy być, to to da nam pokój z Bogiem.
and with all our efforts and with all our hard work, we try to be good, we try to be good.
Więc możemy mieć wiele różnych wysiłków, możemy starać się być dobrzy.
Maybe then you and I can have peace with God.
Czy to jest to, co da nam naprawdę pokój z Bogiem?
But my friends, I have news for you this evening.
Mój przyjacielu, mam dla ciebie wiadomość tego wieczoru.
No matter how hard you try,
Bez względu na to, jak bardzo będziesz próbował,
no matter how hard I try,
bez względu jak ja będę się starał,
you and I can never have peace with God through our own efforts.
ty i ja nigdy nie będziemy w stanie mieć pokoju z Bogiem przez nasz własny wysiłek.
And I will tell you why that is.
I chcę wam powiedzieć dlaczego.
You see, the Bible shows us that between us and God there is a great chasm.
Ponieważ Biblia mówi, że pomiędzy nami a Bogiem jest wielka przepaść.
And that chasm between us and God is caused by sin.
I ta wielka przepaść, ona spowodowana jest grzechem.
And because God is a holy and righteous God,
A ponieważ Bóg jest świętym i sprawiedliwym Bogiem,
our sin separates us from God.
to nasze grzechy oddzielają nas od Boga.
And no matter how hard we try to cross that chasm,
I bez względu, jak my byśmy próbowali przezwyciężyć tą przeszkodę,
no matter how good we try to be,
bez względu na to, jak dobrze będziemy się starali być,
no matter how religious we try to be,
bez względu na to, jak bardzo religijni będziemy,
we can never make it across that great chasm.
Nie jesteśmy w stanie przejść przez tą przepaść, która nas oddziela od Boga.
That's the bad news.
I to jest smutna wiadomość.
Who wants to hear the good news?
Ale ja mam dobrą wiadomość. Kto chce ją usłyszeć? Kto chce usłyszeć dobrą wiadomość?
Give me a wave if you want to hear the good news.
Pomachaj do mnie, jeżeli chcesz usłyszeć dobrą wiadomość.
Hallelujah. We thank God for the good news.
Jestem Bogu wdzięczny za dobrą wiadomość.
You see, you and I cannot save ourselves.
Widzisz, ty i ja nie jesteśmy w stanie się zbawić sami.
You and I cannot earn that needed peace with God through our own efforts.
Ty i ja nie jesteśmy w stanie w jakikolwiek sposób wypracować tego pokoju z Bogiem na podstawie własnego wysiłku.
But this is what the Bible says.
Ale to jest to, co mówi Biblia.
It says, having been justified by faith,
Mówi, będąc usprawiedliwieni z wiary.
we have peace with God through Christ Jesus.
Pokój mamy z Bogiem przez Jezusa Chrystusa.
Hallelujah!
Halleluja!
Hallelujah!
Halleluja!
You and I can have peace with God.
Ty i ja możesz mieć pokój z Bogiem.
And it's not by trying our best.
I to nie jest przez twój własny wysiłek, jak bardzo będziesz się starał.
It's not by going to church every week.
I to nie chodzi o to, że będziesz chodził do kościoła każdego tygodnia.
My friends, no matter who you are, you can have peace with God.
Mój przyjacielu, kimkolwiek tutaj jesteś, możesz mieć pokój z Bogiem.
But it comes through Jesus Christ.
Ale to przychodzi tylko przez Jezusa Chrystusa.
Jesus Christ said, I am the way, I am the truth, I am the life.
Jezus powiedział, ja jestem drogą, ja jestem prawdą, ja jestem życiem.
And then just in case we still didn't understand it,
I na wszelki wypadek, gdybyśmy jeszcze tego nie zrozumieli, co powiedział, mówi jeszcze jaśniej za chwilę.
he made it even clearer. And he said, no one, no one, no one comes to the Father but by me.
Mówi nikt, nikt, nikt nie przychodzi do Ojca jak tylko przeze mnie.
My friends, you can have peace with God tonight.
Mój przyjacielu, możesz mieć pokój z Bogiem dziś.
You can have peace with God in this life and for eternity.
Możesz mieć pokój z Bogiem teraz i na wieki.
But to have that peace, you and I have to come through Jesus Christ.
Ale żeby mieć ten pokój, ty i ja potrzebujemy przyjść przez Jezusa Chrystusa.
There is no other way.
Nie ma innej drogi.
It is only through Jesus Christ.
To jest tylko przez Jezusa Chrystusa.
And you know why that is?
I wiesz, co to jest?
Because there was no other good enough. There was no other good enough to pay the price of sin.
Nie było nikogo dość dobrego, żeby mógł zapłacić ofiarę za grzechy.
Only Jesus could unlock the gates of heaven and let us in.
Tylko Jezus był tą osobą, która mogła otworzyć bramy nieba i wpuścić nas tam.
Hallelujah.
Halleluja.
Only Jesus Christ is the sinless Son of God
Tylko Jezus Chrystus jest jedynym Synem Bożym.
who came to this world
I On przyszedł na ten świat,
to go to a cross.
żeby pójść na krzyż.
And when Jesus Christ went to that cross,
I kiedy Jezus poszedł na ten krzyż,
he died a sinner's death.
On umarł
Even though he was sinless,
I On umarł za grzechy, mimo że sam był bez grzechu.
he died a sinner's death.
On umarł śmiercią grzesznika.
Why did he do it?
Dlaczego to zrobił?
He done it for you, my friend.
Zrobił to dla ciebie.
He done it for you.
Zrobił to dla ciebie.
For you.
I dla ciebie.
For you, young people.
I dla ciebie, młoda publiczności.
He done it for me.
Zrobił to dla mnie.
He done it to pay for that sin that separates us from God.
On zrobił to, żeby zapłacić za ten grzech, który był tą przepaścią oddzielającą nas od Boga.
And on the cross of Jesus Christ,
I na krzyżu Jezusa Chrystusa
Jesus took every sin that you and I have ever committed.
On wziął na ten krzyż każdy jeden grzech, który kiedykolwiek ty i ja popełniliśmy.
He paid the fine for our sin, the punishment for our sin in full.
On zapłacił cenę za wszystkie nasze grzechy w pełni.
So if you come to Christ,
Więc kiedy przyjdziesz do Chrystusa, możesz mieć wybaczenie.
you can be forgiven. If you come to Christ, you can have peace with God.
Jeżeli przyjdziesz do Chrystusa, możesz mieć pokój z Bogiem.
Not through your efforts, but solely based on what Jesus Christ has done.
Nie przez twój własny wysiłek, ale przez to, co Jezus uczynił.
My friends, he died for you.
Mój przyjacielu, Jezus umarł za ciebie.
My friends, Jesus Christ gave his life for you on the cross.
Mój przyjacielu, Jezus oddał swoje życie za ciebie na krzyżu.
When Jesus died on the cross, this is what he said.
I kiedy On umierał na krzyżu, On wypowiedział takie słowa.
Jesus says, it is finished.
Powiedział, wykonało się.
That means there's nothing left to be done
To znaczy, że już nic więcej nie jest potrzebne.
for you and me to be forgiven and have peace with God.
Dla ciebie i dla mnie, żeby było nam wybaczone i żebyśmy mieli pokój z Bogiem.
You know, they laid Jesus in a tomb.
I wiecie, oni później złożyli ciało Jezusa w grobie.
They rolled a big stone in front of that tomb
I zasunęli ten grób wielkim kamieniem.
so that no one could get in, and that no one could get out.
Żeby nikt nie mógł tam wejść i nikt nie mógł stamtąd wyjść.
But friends, let me tell you, that tomb could not hold Jesus.
Ale chcę ci powiedzieć, mój przyjacielu, ten grób nie był w stanie zatrzymać Jezusa.
Because death could not hold Jesus.
Ponieważ śmierć nie jest w stanie zatrzymać Jezusa.
And on the third day, Jesus conquered death.
I trzeciego dnia Jezus pokonał śmierć.
On the third day, Jesus rose from the dead.
Trzeciego dnia Jezus powstał z martwych.
And my friends, he's alive today to not only give you peace with God, to not only give you forgiveness of sins, but Jesus Christ is alive today.
I On żyje dzisiaj. Nie tylko, żeby dać tobie pokój z Bogiem. Nie tylko, żeby dać tobie przebaczenie grzechów. Ale Jezus Chrystus, On żyje dziś.
He is alive today here in Warsaw
On żyje dziś tego wieczoru tu, w Warszawie.
to give eternal life to all who will believe in him.
Żeby zbawić i uratować każdego, kto wierzy.
What do you and I need to do in response, my friends?
Więc co my potrzebujemy zrobić w odpowiedzi na tą wiadomość?
Every single person who is passing by, every single person who is sat here,
Każda jedna osoba, która przychodzi obok, czy która siedzi tutaj.
what do we need to do in response?
Co potrzebujesz zrobić w odpowiedzi na to?
Through Jesus, God offers each and every one of you a wonderful gift.
Przez Jezusa Chrystusa Bóg ofiaruje tobie wspaniały dar.
The gift of eternal salvation.
Dar wiecznego zbawienia.
The gift of peace with God.
Dar pokoju z Bogiem.
Will you receive it?
Czy ty to przyjmiesz?
You say to me, well, how do we receive it?
Ale możesz się zapytać, ale jak ja mam to przyjąć?
It's very simple.
W bardzo prosty sposób.
Jesus said that we have to repent
Jezus powiedział, potrzebujesz pokutować, nawrócić się i uwierzyć Ewangelię.
and believe the gospel. My friends, if tonight you will come to that place
Dzisiaj, jeżeli przyjdziesz do tego miejsca,
of being so sorry for your sin that you turn from it and you turn to God.
jeżeli naprawdę żałujesz swoich grzechów, jesteś gotów odwrócić się od nich i zwrócić do Jezusa.
If tonight you will come to that place and put in your trust in Jesus Christ alone for your salvation,
Jeżeli jesteś gotów złożyć całe zaufanie w Jezusie Chrystusie odnośnie twojego zbawienia.
if you will trust him as your Savior,
Jeżeli zaufasz Mu jako twojemu Zbawicielowi
and if you will follow him as your Lord,
i jeżeli będziesz podążał za Nim jako twoim Panem,
right here in the center of Warsaw tonight,
teraz tu, w centrum Warszawy, na Starym Mieście,
you can receive that wonderful gift of peace with God for eternity.
możesz przyjąć ten wspaniały dar pokoju z Bogiem w wieczności.
In Jesus' name.
W Jezusie Chrystusie.
Isn't that wonderful?
W imieniu Jezusa. Czy to nie jest wspaniałe?
Isn't that wonderful? Is there anyone here tonight?
Czy jest ktokolwiek dzisiaj, tego wieczoru tutaj?
At this moment, you do not have that certainty of peace with God.
Dzisiaj nie masz pewności tego pokoju z Bogiem.
Let me make it even clearer for you.
Powiem jeszcze jaśniej.
Is there anyone here tonight?
Czy jest tutaj ktokolwiek?
You are not certain that your sins are forgiven and that you have everlasting life in heaven.
Nie masz pewności, że twoje grzechy są przebaczone i nie masz pewności tego, że spędzisz wieczność w niebie.
And tonight can be your night of salvation.
Jeżeli jesteś taką osobą, to dzisiaj może być to wieczór twojego zbawienia.
Tonight can be the night you receive Jesus Christ as your Savior.
Dzisiejszego wieczoru możesz przyjąć Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela.
And your life will never be the same again.
I twoje życie nigdy nie będzie takie samo.
I want to ask if there's people here tonight
Więc zapytam jeszcze raz, czy są tutaj tacy ludzie?
that you want to receive Jesus Christ as your Savior.
Czy jesteś tutaj i chcesz przyjąć Jezusa jako swojego Zbawiciela?
I want to ask that you just raise your hand just now where you are.
Możesz podnieść rękę, żebym wiedział, gdzie jesteś.
God bless you.
Niech Bóg cię błogosławi.
God bless you. God bless you.
Niech Bóg ciebie błogosławi.
God bless you. Is there anyone else you want to receive Jesus tonight as your Savior?
Niech Bóg ciebie błogosławi. Czy jeszcze ktoś chce przyjąć Jezusa jako swojego Zbawiciela i Pana?
Then pray this prayer after me.
Jeżeli chcesz mieć ten pokój z Bogiem, pomódl się ze mną.
Say, dear Lord Jesus,
Powiedz, drogi Panie Jezu,
I confess that I have sinned against you.
wyznaję, że zgrzeszyłem przeciwko Tobie.
I ask you to forgive me of my sin,
Proszę Cię, przebacz mi moje grzechy.
to wash me in your blood,
Obmyj mnie swoją krwią.
to make me a brand new creation.
Uczyń mnie nowym stworzeniem.
I thank you that you died for me
Dziękuję, że umarłeś za mnie i że zmartwychwstałeś, by dać mi wieczne życie.
and that you rose again to bring me eternal life. I now trust you as my Savior.
I dzisiaj ja ufam Tobie jako mojemu Zbawicielowi i Panu.
I now trust you, I now follow you as my Lord.
I chcę iść za Tobą jako za moim Panem.
In Jesus' name.
W imieniu Jezusa.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
God bless you.
Niech Bóg Ciebie błogosławi.
Friends, if you have, amen.
Mój przyjacielu.
Yes, hallelujah.
Tak, halleluja.
Oh, hallelujah.
Halleluja.
Blessed be the name of the Lord.
Niech będzie błogosławione imię Pana.
Blessed be the name of the Lord.
Niech będzie błogosławione imię Pana.
Jesus is the Savior of the world.
Jezus jest Zbawicielem świata.
Say amen.
Halleluja.
Hallelujah. Friends, if you have prayed that prayer tonight
Mój przyjacielu, jeżeli modliłeś się tego wieczoru tą modlitwą
and you have received Jesus as your Savior,
i przyjąłeś Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela,
then you have begun the greatest relationship that you could ever have. It's with God through Jesus, and it will last for eternity.
to rozpocząłeś najwspanialszą relację w swoim życiu, to jest relacja z Jezusem. Masz pokój z Nim.
We have Bibles just to my right that you can go and take if you do not have a Bible.
I tu po prawej stronie, pod tym czerwonym parasolem są Biblie, gdzie możesz po prostu pójść i wziąć Biblię zupełnie za darmo.
There are people around who would love to pray with you.
I są też ludzie tutaj, którzy chcą modlić się z tobą.
But my friends, may God bless you.
Więc niech Bóg ciebie błogosławi.
Jesus Christ came to be the Savior of the world.
Jezus Chrystus jest Zbawicielem świata.
Put your trust in him.
Jeżeli tylko zaufasz jako swoim i pójdziesz za Nim jako swoim Panem, to będziesz szedł do chwały.
Follow him as your Lord all the way to glory. Amen. May God bless you. Amen.
Niech Bóg ciebie błogosławi.
Amen.
Amen. Więc jeżeli potrzebujesz porozmawiać, jeżeli potrzebujesz